Kraj, potajemnie, wspiera Ukrainę. Zdradził to szef Pentagonu. Grecja potajemnie wysłała broń na Ukrainę. Opozycja krytykuje. Rząd Grecji przyznał, że w tajemnicy wysyłał broń na Ukrainę. Opozycja zarzuca rządowi ukrywanie tego faktu i działanie potajemne. Informacje o pomocy ze strony Grecji dla Ukrainy przekazał Lloyd Austin, sekretarz obrony USA. Zamieszanie w Grecji wywołała wypowiedź szefa obrony USA. Lloyd Austin w swoim wystąpieniu w poniedziałek wymienił kraje, które nieodpłatnie przesyłają Ukrainie uzbrojenie i amunicję. Wśród wymienionych przez sekretarza znalazła się Grecja. Oficjalnie rząd tego kraju nie potwierdził, że przekazuje broń. Oburzona opozycja skrytykowała rząd za utrzymywanie tej sprawy w tajemnicy. Opozycja krytykuje rząd. Grecja, tak samo jak pozostałe kraje europejskie, wspiera Ukrainę w dostarczaniu systemów obronnych, aby była w stanie się bronić przed rosyjską agresją. Uzbrojenie obronne pochodzi z rezerw własnych Grecji i w najmniejszym stopniu nie narusza naszych zdolności obronnych. Grecja nie może być wyjątkiem wśród państw członkowskich Unia Europejska, które postępują podobnie, napisał w opublikowanym oświadczeniu szef greckiego MON Nikolaos Panayotopoulos. Wyjaśnień w tej sprawie domaga się największa opozycyjna partia, Syriza. Po publikacji krytyka rządu Kyriakosa Mitsotakisa nie ustaje. Zdaniem polityków opozycji oświadczenie nie precyzuje, czemu władze zdecydowały się ukryć fakt wysyłki broni oraz jakie dokładnie uzbrojenie przekazano Ukrainie.